Siemano widzowie, z tej strony Baranek_Show, witam was w czwartym odcinku z Minecrafta i przypominam teraz jeszcze o konkursie z poprzedniego odcinka na anarchiczny miecz. No i zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, jestem po... Jak możecie zauważyć, mam trochę mniej hajsu niż powinienem mieć. A to dlatego, bo kupiłem 3 anarchiczne odłamki po taniości i teraz wystawiłem je drożej. Więc tu, o, właśnie się jeden sprzedał, widzowie. I będę tam będę za jakiegoś tysiaka na plus. Kolejny się sprzedał. Jakby ktoś pytał, to wystawiałem po 9000 odłamki. Dokładnie to po 8999. To poniżej tej ceny polecam kupować i wystawiać za 9 koła. Dobra widzowie, uciekł. Tak bym go pewnie nie zabił, ale cieszę się, że uciekł. Teraz przejmuję ten labirynt. Przynajmniej mam nadzieję. Ja tu jestem po to siano. Najbardziej. Komuś tu laguje Minecraft. Może Steve jakiś. Teraz zobaczymy. Miejmy nadzieję, że Steve. Szybki generator i idziemy. Idziemy zobaczyć jego EQ. Skoro już się pojawiła. On chyba kita nie ma, mi się tak wydaje. Kit by nie miał totemu i hełmu. Steve?
To musi być Steve. To jest Steve. Jest. Mamy to, widzowie. Bo tylko 33, 5. Ktoś znowu przyszedł. To mi się nie podoba. Poszedł sobie. Oj, to nie jest kit. Racja, to nie Sigma. Jestem na strefie bez elit. Co prawda są tu trzy wystakowane osoby, ale one się tu biją. Co chyba poszły właśnie. Ja sobie tu kopię, póki mogę. Nie wiem, ile to potrwa. Zaraz 110 tysięcy. Nie ma w ogóle, więc póki mogę, to kopię. I ale by się teraz, widzowie, wyobraźcie sobie, jakby się przydało. Jakby się przydał no teraz G5, żeby se wciągnąć tą motykę. Co to wyobrażacie? Taką motykę i idzie ktoś i chować z powrotem. Cud. Dobra, widzowie, mały upgrade, mam 220 tysięcy. Zapytacie pewnie jak, to po prostu kupuję rzeczy z rynku i wystawiam drożej. Polecam inwestować w odłamki. Naprawdę. Tak do 9 tysięcy kupować, a potem sprzedawać po 10, a po 12, bo skoczyło do góry przez chwilę. Albo jakieś sety. Zrobiłem sobie listę, ile co kosztuje, od 40 do 46. I patrzę, ile to kosztuje jako ulepszenie i sobie kupuję tańsze rzeczy i wystawiam drożej.
Więc polecam. I widzimy się, jak będę miał 300 koła pewnie.
Dobra, widzowie.
300 tysięcy już jest. Tak sobie się zastanawiam, czy sobie nie zrobić anarchicznego miecza 46, żeby było trochę ciężej, bo ja jeszcze dosłownie za jakąś godzinkę, dwie już mnie będzie stać na anarchiczny miecz. Zrobimy sobie może taki większy challenge. Zobaczymy, jak wyjdzie. I widzimy się, jak będę miał 400 k. Widzowie, mamy już 400 tysięcy. I możemy kupić chyba anarchiczny miecz już jakiś. Zobaczymy. Jest jakiś anarchiczny miecz. Gdzie ona miecze? Gdzie anarchiczne miecze są, widzowie? Szukamy na rynku. Jest jakiś tańszy. Ja. Nie stać mnie, widzowie. 40. I to jeszcze taki słaby. Jest 44,5 miliona. Jest, a ile kosztuje 46 miecz? Zobaczymy jeszcze, widzowie. Miecz 46. Anarchiczny. No dobra. Ostatecznie 55 za 600 tysięcy kupię chyba. No to widzimy się, jak będę miał pół miliona.
Dobra, widzowie. Jak widać, nie mam pół miliona, a to dlatego, bo na rynku jest anarchiczny miecz za 400 tysięcy.
Wreszcie z pół tygodnia na to czekałem. I jest, widzowie. Nasz anarchiczny miecz. Gdzie on jest? O, to jest on, widzowie. To jest to. Kupujemy? Kupujemy. Mamy, widzowie, anarchiczny miecz. Wreszcie tyle nas zbierałem. I mam jeszcze coś dodatkowego. 30 zmianek. Czarujemy anarchiczny miecz. Liczymy, padło za jakieś 30.
Widzowie, źle idzie. 30%, czyli jeszcze czarujemy 7 zmianek.
Dobra, widzowie, w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Udało nam się zdobyć anarchiczny miecz. Następny odcinek będzie w sobotę o 19:00 i do zobaczenia.